Wystarczyło jedno słowo, żeby
O, kilka rzeczy nakręcimy, aż mi się nie chce w tej chwili. <clears throat> O milion ludzi, w kolejce też godzinę. Tam młoty.
O, ci ludzie na górze mają farta, bo nie zawisnęli głową do dołu. Bo były takie przypadki. Na tym młocie. Tak, ja na pewno nie odpuszczę.
O, zaraz sobie zobaczymy tam, jak wjeżdżają ludziska.
Tak, ja ci mówię, tata, on sam zobaczył, że to nie jest nawet aż tak szybko.
Filiżanki to też jest fajne.
Tak, akurat dla ciebie fajne. Ja by szyby się obijałam nawet jak siedziałam.
No bo w filiżance nie można siedzieć po zewnętrznej, ale jak siedzisz w środku, to spoko.
Ale ja nawet jak siedziałam, to tak się pewnie obijało.
Dobra, spacerujemy, moi drodzy. Dzisiaj jest jakaś masakra. Byliśmy dopiero na dwóch atrakcjach, a jesteśmy chyba tu ze dwie godziny. Także nie polecamy w wakacje, tym bardziej dwa tysiące dwudziesty pierwszy, bo jest to no coś nieprawdopodobnego. Tyle razy byliśmy już w Energylandii. Pierwszy raz coś takiego widzimy. To, co się tu dzieje. Strata czasu i pieniędzy. Bo zapłacić trzy stówy, żeby dwa razy się przejechać na czymś czy trzy, no to sorry. No dobra, idziemy dalej, bo ktoś mnie przekrzykuje, mnie jakiś tam kaskader. Tutaj mamy, tak po całości se polecimy.
Łódką jest fajnie.
Noemi, jak się to nazywa ta łódka?
Energylandia, Speedwater Coaster.
No, to na Speedwalkerze jeździliśmy kiedyś.
Szybki.
Zobaczymy sobie, jak będzie teraz. O, i do wody. I ich nie ma. I się utopili już.
Się tam...
Czy żyją?
Nie wiem. Może
Dobra, tutaj mamy taką wodę, taką dżunglę.
Jungle Adventure.
Czekaj.
Nowa przygoda.
I polecieli.
Ja dosłownie to będę śpiewać, jak będziemy jechać. Ja ci obiecuję, przysięgam, ja czekam na to półtora roku, to
No. Zobaczymy, jak będą wpadać tutaj.
Dlatego to się powala.
Jest! I tak, proszę Państwa, się kończy ta przygoda, a najbardziej dla tych, którzy siedzą z przodu. Tak, Noemi? Dobra, czekamy teraz do filiżanek.
Ja jestem chyba za mała, tutaj jestem za mała na O, no super.
No, być może.
Tak wyglądał mój wzrost w pandemii. Jestem za mała.
No, znowu szaleńcy jadą.
No, coraz bliżej jesteśmy atrakcji. Tutaj będziemy mieć dobry widok.
Tutaj jest za tobą idą, także nie zginiesz. Przy wejściu czekamy, Kacper.
No i ruszyli. Się sobie. No i fajnie, i dobra. Jeszcze M-kę tutaj skreślimy.
O, hello! Poczekajcie, Tatuś powiedział, że mam powiedzieć dwa słowa na temat naszego zjazdu.
Tej atrakcji, która jest tam z tyłu.
O tak. E, no to tak, moje dwa słowa, no to oh my god, ja pikole.
Siedzieliśmy z przodu. Nagrała nas jakaś pani. Mieliśmy na szczęście płaszcze przeciwdeszczowe. Yy, także zobaczymy, słuchajcie, ale było rewelacyjnie. No pogoda taka jest jaka jest, ale trochę nas oblało, na szczęście były płaszcze.
Ale Boże, w jakim ja szoku byłam.
No, to chyba, słuchajcie, na tyle, lecimy dalej, bo szkoda czasu, bo jest pół do piątej. Także trzymajcie się, bye bye.
Tutaj on mi się jakby spieszy o dwie minuty, więc wiecie.
Dobra, moi drodzy, nagrywam, może nie nasz przejazd, bo nasz już się odbył, ale jak to wygląda, zaraz sobie zobaczycie.
Od dołu. Od dołu.
No, od dołu jak to wygląda, tu Noemi mówi. Zjeżdżamy, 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 zjeżdżamy.
No i pojechali, utopili się, no i
No i poszło.
jeszcze tam gdzieś będą jechali.
No.
Ej, no bez kitu, utopili się, nie ma ich.
No to ich już nie ma. No dobra. To niech odpoczywają w pokoju.
No ładnie się tak.
Jeszcze wam nagram przejazd. Mówię, że nagram przejazd z tego momentu. I my tak, słuchajcie, z tej wysokości siedzieliśmy z nami. Jadą. Wariaci. No.
I tak Noemi było, tak? Tak. No na tym jeździ, no tam formuła jest, to oczywiście nie jeździliśmy, ale Noemi jeździliśmy na czym? A to też nie nasze, to jest ta łódka, którą wcześniej.
Y, Widzicie w tym pierwszym wagoniku, tam po lewej stronie jestem ja, widzicie?
Dobra, jest,
Nie, to nie ma.
bo tak było.
Proszę.
To sobie zobaczymy.
O, no widzicie, witamy.
Ale mega, i my akurat siedzieliśmy pierwsi.
Boże, ja tak się, ja tak piszczałam i tak się darłam i tylko a, O M G, a! Tak wyglądał mój przejazd. Datka to w ogóle w siedzenie wgniotła.
Tylko, ale tylko tak fajnie wygląda, nie tylko no, tak nic, ale jest moc.
Ta, dla mnie to również ekstremalnie wygląda. Czekajcie widzowie, ja wam zaraz pokażę, jakie nam to zdjęcie zrobiło.
A tu ta łódka, tym też jechaliśmy oczywiście.
Datka to w ogóle w fotel wgniotła. Widzicie, i macie, i mamy taki brelok.
No i co, ta R M F-ka uciekła już? A
Formuła jest.
no dobra. Dobra, jeszcze wam tu wariatów pokażę. To Noemi chciała na to iść, tak?
Ja nie, co nie na to?
No.
Tato, ja chciałam na tamto iść. Widzisz, co tam jest taka wieża? Tam.
No tak, to tą wieżę już też kręciliśmy.
Ale no to...
Czekam teraz na Noemi. Godzina osiemnasta, zaraz się będziemy zbierać na R M F C, na Dragonie było bosko. No zobaczymy, co będzie dalej. No dzisiaj ciężko w tej Energylandii, bo multum ludzi, tłoki nie z tej ziemi. No ale nic. Było fajnie, zaraz się zbieramy. No to jeszcze raz idziemy na bumeranga. Rano czekaliśmy godzinę, teraz będzie dwadzieścia minut. To też będzie naprawdę ostatni przejazd. To to Noemi będzie ostatni przejazd. I lecimy. O, właśnie przygotowane ludziska.
Ale to dobrze, bo już jestem trochę głodna.
No w ogóle jest, wiesz.
Jesteśmy głodni.
O, i tam będzie, słuchajcie, fajnie. Jak się nie zatrzyma, to spadnę.
Naprawdę się boję, że to się nie zatrzyma do jasnej ciasnej. Te tory są specjalnie tak jak...
No, powoli opuszczamy <clears throat> Energylandię. Emkę pokażę jak ja. Obiad w przelocie.
Jak to nie? A jak Jula jechała, to to różowe, na czym dzisiaj byliśmy, to się nazywa Happy Loops.
Dobra, tam koniki, gdzie kiedyś Noemi jak była malutka, to jeździła. Tutaj na zjeżdżalni.
Kiedy ja niby byłam w Energylandii, jak byłam malutka?
Tak byłaś trochę mniejsza. No.
My też kiedyś tu kręciliśmy, ale my przyjeżdżaliśmy.
No, jeszcze ostatnie spojrzenie. Tu jakieś stworki. No, tutaj mamy kasy między innymi. Tutaj do tej kasy wystaliśmy się dzisiaj, Bóg wie ile, no bo realizują bony turystyczne. Także było ciężko dzisiaj. Generalnie dzisiaj bardzo ciężko. No i teraz mamy spacer porządny na parking, bo tu jest ten główny parking, który jest najbliżej. O, tu wariaci też jeżdżą.
Energylandia z dumą prezentuje nową, szóstą strefę Aqualantis.
No, <clears throat> zwijamy się, moi drodzy. Tutaj oczywiście ci szaleńcy jeżdżą jeszcze.
Z tyłu ktoś, S T.
No, tychy.
To to ogólnie w ogóle to jest
No, można sobie taką kolejeczką na parking dojechać. Jedzie druga. Nie wiem, czy byśmy się zmieścili. Trudno powiedzieć. Nie myślisz, żebyśmy dali radę Noemi? O to chodź. Dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. E, wydaje mi się, że jestem w Safari Bizon.
No.
No.
Jak z tym zakładem?
No dobra, no kochani, to cóż, no dziewiętnasta piętnaście przed nami jeszcze dwie godziny drogi, może półtorej. Następnym razem obiecaliśmy sobie z Noemi, że chyba będziemy jednak bliżej tutaj sobie weźmiemy jakiś hotel, żeby być faktycznie od świtu do nocy, że tak powiem. No to żegnamy Energylandię dwa tysiące dwadzieścia jeden.
Bo teraz jest dziewiętnasta czynna do dwudziestej drugiej, więc...
No to zawsze można by jeszcze z godzinkę pobyć, póki się nie zrobi noc, tym bardziej, że no teraz jest sierpień, no to już się robi. Tutaj mamy strefę wodną. No jeszcze sporo, słuchajcie, ludzi na parkingu, sporo samochodów. Noemi jeszcze wcina. Myślałem, że nie damy rady tego kurczaczka zjeść, ale widzę, że całkiem nieźle ci to idzie.
Ale mi wcale nie smakuje, nie, ani trochę, ani...
No.
A ja jem tylko bo dodatek był. Tylko nie wiem, kurczak.
O, a my sobie jedziemy w tamtą stronę. No to dotarliśmy na parking. Noemi cały czas sobie jeszcze spożywa coś. Tutaj jest ta yy, kolejeczka. No i żegnamy, kochani moi.
Do nogi.
Energylandia dwa tysiące dwadzieścia jeden. Trzymajcie się, pa.